Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Komunikacja. Mamy problem, więc dam ich wszystkich w CC. Niech wiedzą, może ktoś też mi pomoże. Ktoś ma problem. Nawet nie chce mi się tego czytać. Jak mnie to wkurza, po co wysłał mi tego maila? Przecież ja nie zajmuję się tym tematem. Pogadajmy na Skype'ie, zróbmy spotkanie, niech każdy się wypowie, to dotyczy przecież wszystkich. Ale czy oni chcą wypowiadać się? Czy oni chcą decydować? Czy oni nie stracą tak czasu? Lekcja z dzisiaj. Zwracaj uwagę na komunikację. Nie rób niepotrzebnego szumu, bądź precyzyjny i docieraj do właściwych osób. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!